Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ciecik, a oto kolejny odcinek z gry Mad Max. O kurde, ale mi się na niego nagle twarz, kamera się obróciła. Dobra, lecimy, tak jak mówiłem, do mm, Ogara. Też też fajnie byłoby zniszczyć pola minowe, obozy dwa na trzy, pola minowe jeden na dwa. Dobra, tego trzeba tutaj ogarnąć gościa.
Cans! <laughs> Such joyous news!
Kanistry, wspaniała nowina, super. W ogóle by musiał też lecieć do... na terytorium, znaczy do, do twierdzy Jetta, żeby ogarnąć mm, te całe projekty, ale to może następnym razem tak naprawdę. W miarę już tu jest bezpiecznie, to mi się podoba. Mhm. No i no tak, skoro... Mm, chwila, czy ja tu mam zebrane dane jakiekolwiek? Mm. Wyeliminuj zagrożenia, by obniżyć... Wyeliminuj przeciwników, żeby obniżyć poziom zagrożenia. No trudno, no. Coś to będzie trzeba ogarnąć. Przy okazji złom jest obok, więc... A, podjedziemy tutaj pod ten złom. Mam nadzieję, że się nie utopimy. No super, delikatnie podjeżdża ten samochód, on musi, kurde, wyskoczyć jak z hollywoodzkich filmów. Dobra. O, proszę bardzo, czyli ja wiem, w jaki sposób chyba będzie trzeba to otworzyć. Dobra. Dodatkowy nabój dzięki zdolności amunicja, super. No, wyłączaj światło tak, żeby nam akumulator nie zdechł. Mm, przytrzymaj. No i super. Można i tak. Dobra. To był harpun przeładowany, no to lecimy dalej.
Sit tight.
I tutaj co? Złom. czternaście sztuk, zawsze coś. Potem tutaj jest znowu, znowu, dobra, to są może na razie będę darował, to są obozy dwa na trzy, straszaki pięć na sześć, snajperzy jeden na dwa. Dobra, na razie zajmujemy się tak naprawdę zajmujemy się tak naprawdę tym. Tutaj. Turli, turli. Turli, turli. Dobra.
Uh, so, Saint, uh, where are we headed?
South. Jeet marked the battle sites. Where can we find sulfur?
No fajnie, gdzie można znaleźć siarkę, ale pierw tutaj se przejedziemy.
Oh, uh, the yelly smelly? Chuck knows. I'll show you.
No dobra, tam widzę, że jest snajper. Na razie jesteśmy poza jego zasięgiem.
It's a lead slinger.
Fajnie, że to kulopluj.
Boss has got to go.
Ain't gonna be easy.
Koktajle Mołotowa. Dziękuję bardzo, ten już zniszczony. Nista rura, koktajle Mołotowa. Wrzaskąd zlikwidowany, dobra. Podjedziemy trochę dalej. I oni w ogóle się nie zorientowali, że coś jest nie tak, to ja? No to ciekawe.
Be wary, wary. We got a top dog camped over there.
No fajnie, że tu jest obóz Ogara. Bardzo się z tego powodu cieszę. Właśnie o to mi chodziło.
War party approaching.
O super, jeszcze brakowało mi, żeby ktoś mi kurde na ogonie siedział. Zajebiście. No, no jeszcze ugrzązł. A. Obracaj mi się tą kamerą.
There, take the fuel tank. It's naked.
No fajnie, że jeszcze mam strzelać w zbiornik. Szczerze, wolałbym najpierw to zniszczyć. Ojoj. Chyba się polisz.
We win again.
No, trudno. Jak ja was mam tutaj... Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Obrona z... Pociągnij pojazdem. Przeładuj to. Czy jak ja tam wejdę na pełnej bulwie, to może być? Czy nie bardzo? Wyłaź! O, super. Uff. Tak, ała. Karniak nożem. Super. Spoko, nic się nie dzieje. Magnum Opus jest niezniszczalny. Super, zabójstwo w furii. Teraz to trzeba jakoś tutaj ogarnąć. I no jak? O, to bardzo złombulans, ale to następnym razem.
A czy jak ja wezmę to, podpalę to i rzucę, coś to da? Sorry, chumbucket. A, tu jest wejście, zajebiście. Dobrze wiedzieć. Mm, to może tędy. Bo gdzieś tutaj musi być wyłącznik tego pieroństwa. Tylko pytanie za sto punktów. Gdzie? A dobra, widzę już. Ehm, tutaj. Zakręć zawór, dobra. Już? Chumbucket żyjesz? A ty się i tak jest nieśmiertelny, to może być. Okej. Mhm. To jest pytanie za sto punktów. To... <laughs> Ktoś ciągle gasił go? Nieźle. No proszę bardzo, ile złomu. Przyda się złom.
I had better tools.
Obrona przedpola zlikwidowana. Pięknie. Tak, ot tak w, w ogniu grzebia sobie e, po złom, ale jeżeli już rury z ogniem nie atakują, to już nic nie mogę zrobić. Super. Zabij stryczka. Kurde, gość nazywa się Stryczek. No, ciekawe dlaczego. Fabryka paliw w dodatku. No nieźle. Pokonaj Ogara w obozie, żeby zmniejszyć ogólny poziom zagrożenia w regionie. No i super. Ja widzę, że ten w ogóle obóz, on jest strasznie, jakby to powiedzieć... Kurde, on jest chyba wszędzie u góry tak wywieszony. Tak po, powieszony na górze, na jakiejś tej wiertni, odwiertni, czy zwał jak zwał zresztą to. Mm, tędy. Tędy. Wychodziłoby, że tak. Chociaż mogę się mylić. I co? I dupa, myliłem się. Dobra. Zbierz amunicję. Chwila, jak ja mam tu teraz wejść? A tu jest drabina, jaki ze mnie kretyn. Okej. Mm. Insygnia Skrotusa, super. Łyk kawy sobie zrobię. Super. Dobra, dalej.
Co ty drzesz mordę? Skąd ją piłować? Zabójstwo przy ścianie. No nie, to jest uniwersum Mad Maxa, tu nie ma przelewek, tutaj jest prawo silniejszego. Ale zajebiście bębny biją. Nie wiem, czy je w ogóle słyszycie. To jest dobre pytanie. Hu, hu, hu. Tu na pewno nie, tu na pewno nie. Czy u góry gdzieś jest jakaś insygnia? Żadnej insygnii nie ma. Super. No co za menda. Daj, weź mi to. Ty jeszcze żyjesz, ktoś dostał ćwikami w łeb. Dostał ćwikami w łeb i jeszcze żyje. No nie wierzę w niego. Okej. trzy na siedem. Okej, widzę, że tędy trzeba iść. Zamknij się, chłopie. Tak naprawdę byś mógł go zrzucić, no ale dobrze. I to nie jest uderzenie przy ścianie, tylko no dobra, niech będzie przy ścianie. Czy to było? Nie, nie, myślałem, że coś mi się tu tylko... Myślałem, że coś mi się wyświetliło, ale to tylko statyw. Dzień dobry. Ojoj. Zakręć zawór. Super. Przeładuj. Tu w tą stronę też mogę, nie, ale co my tu mamy? Złom, super. cztery na siedem, jeszcze ile? Trzy, trzy sztuki zostały. Tędy nie, przy... nie, nie przejdę tędy. Tam jest... Nie, myślałem, że tam jest insygnia, ale tam insygnii nie ma. Ja wiem jedno, im bardziej tutaj jest, te wszystkie obozy są mm, na zielono, czyli splądrowane, czy nie ma tych insygnii i tak dalej, tym więcej będziemy dostawać złomu, mm, jeżeli tutaj dan, dani ci nasi sprzymierzeńcy wejdą. No proszę bardzo, to jest kolejna insygnia. Nie drzyj mordy.
Karniak nożem, dziękuję. O ty mędusie. O, jeszcze spod. Super. No i po sprawie. Dziękuję bardzo. Zbieraj złom. Mm. Dzięki. No a tu przy okazji mamy co? Kanister, żeby wybuchł, jakbyśmy nie mieli amunicji. No, przynajmniej jest to przemyślane. Ile jeszcze? Yy, dwa T zostały, okej. W sumie już jeden. Złom sześć na siedem. Jeszcze w sumie tak naprawdę jedna sztuka złomu do zebrania. Dum, tu, tu, dum, dum. Trzymaj, dziękuję. Puść. No. Dziękuję bardzo. Czy tutaj coś jest ze złomu? Nie, tu nie ze złomu nic nie ma. A insygnii? Insygnie wszystkie zniszczone, to mi się podoba. Czyli tak naprawdę... O, tam jest ostatnia skrzynia ze złomem. Przyda się. No i super. Tego na ten złombulans, do tego złombulansu też wsiądziemy i go po prostu przetransportujemy do twierdzy Jetta, żeby zdobyć jeszcze więcej złomu. No ja cię kręcę, chyba idziemy do bossa. Tu hopla, dziękuję. <clears throat> No. Mm. <laughs> Woda w postaci apteczki. O, autozapis, dobra. Czyli to jest stryczek, nowy wróg. O, super. Okej.
You must be killed. Like a beast you must suffer. Your blood must water the earth and your body ground into dust.
No, ciekawą broń ty masz, nie ma co.
I want you to know I feel no anger.
Okej.
Only joy to kill such a...
Mhm. Ogar. Jak mi jebną. Op, ała. Ała, boli.
What was that? Get in line, I'll slay you!
Auć. Auć. Może lepiej uciekajmy.
Ciul mnie za siebie. No pięknie. Za chwilę zdechnę. Dobra, chwila skupienia. No. No, chciałbyś.
I'll keep your rotting corpse for myself.
Ała.
Your teeth will make a fine
Max, ty za chwilę zginiesz. Dobra, z rozpędu może być. Dobra, uciekamy.
Line speaking. I'll slay you.
No, chodź tu. No i super. Eee, nie było widać. O, przynajmniej obóz odbity. Obóz Ogara, fabryka paliw. Super. Pierwsze co, to pijemy. I leczymy się. O, mocno obniżyło. Super.
There gotta be water around here somewhere.
dziewięćdziesiąt trzy. O kurde, plus jeszcze, plus jeszcze amunicja do strzelby. Super. Zakręć jeden zawór. Zakręć drugi zawór. Super. Okej, czyli wszystko tu jest ogarnięte. To którędy teraz wychodzimy? Jest tu gdzieś jakiś zjazd tyrolką? Nie bardzo, bo jak ja mam tak chodzić naokoło, to tak nie bardzo bym chciał. Wszystko gra? Dobra, to idź się połóż. Żona wyszła. Hmm. Dobra, no nic, będzie chyba trzeba zejść na dół. O super, prawie że się połamał.
Po ten złombulans. Ale może to zrobię już poza odcinkiem, żeby was zbytnio tym nie męczyć. Już jest, już jest tak grubo, o, że tak powiem. Zajebiście, zajrzę spot. O, ja cię nie mogę. Hopla. No, złaś. Dziękuję bardzo. Plum, plum, plum. Dobra. Nie połamiemy się teraz. Eee, jaka jest ta, ta trolka? Jest chyba tam bodajże. Nie trolka, tylko lina. O. Na tej linie jak zjadę, to będę o wiele szybciej na dole. Albo i... no nie bardzo. <laughs> Tędy? Chyba tędy. Dobra. No jest tu, proszę bardzo, lina jest. Hmm. Tędy? Tak. Użyj linki zjazdowej.
And together, you and me and her, will prevail.
No i super.
Four wheels of righteous fury on the earth.
Dobra. Ja to biorę. Ja tutaj kończę.
Might be able to roll it closer in this.
Dzięki bardzo za uwagę. No i co? No i do usłyszenia. Hej!